Jednostek podległych.
Tak, oczywiście, proszę Państwa, dzisiaj zresztą jak od kilku ostatnich dni o godzinie siódmej trzydzieści zebrał się sztab zarządzania kryzysowego. Omawialiśmy sytuację bieżącą, analizowaliśmy sytuację naszych jednostek podległych i przygotowujemy również różne warianty na najbliższe dni, ponieważ jak Państwo zapewne obserwują otaczającą rzeczywistość, ta sytuacja epidemiologiczna zmienia się bardzo szybko. Jesteśmy w stałym kontakcie z dyrektorem Sanepidu. Jesteśmy w stałym kontakcie również z panem wojewodą, bo niektóre rozwiązania dotyczące ograniczania działalności niektórych jednostek, bądź też być może w przyszłości zamykania działalności na przykład Urzędu Miasta, muszą iść w porozumieniu z panem wojewodą. Przygotowujemy też i dzisiaj będzie kolejne spotkanie Sztabu Zarządzania Kryzysowego z prezesami miejskich spółek, bo niezwykle ważne jest zapewnienie czy też zagwarantowanie ciągłej dostawy wody, energii, odbioru odpadów, pracy komunikacji miejskiej, więc dzisiaj o jedenastej prezesi przedstawią mi swoje propozycje zastosowania takich wariantów, które sprawią, że będziemy mieli poczucie bezpieczeństwa, że dostawy wody czy też odbiór odpadów i, i komunikacja miejska, czy też dostarczanie ciepła mieszkańcom Kołobrzegu nie będzie przysparzało problemów i nie będzie miało przerw. I to jest jakby jedna rzecz. Jeżeli chodzi o sytuację w oświacie, dzisiaj też jest spotkanie z dyrektorami placówek, ponieważ musimy zadbać o to, aby uczniowie, którzy nie uczęszczają na zajęcia lekcyjne, a od poniedziałku będzie to zdecydowanie większa ilość, bo jeszcze dzisiaj rano sprawdzaliśmy, więc w naszych przedszkolach i w szkołach są wciąż dzieci. To są dzieci tych rodziców, tak jak zakładaliśmy od samego początku, których rodzice nie byli w stanie zagwarantować opieki na te dwa dni, ale od poniedziałku już takiej możliwości nie będzie, więc również tu uruchamiamy Straż Miejską i w porozumieniu ze Straż, Straż Miejska w porozumieniu z Policją będzie dokonywała częstych patroli na ulicach miasta, ale również w tych miejscach, które wskazują mi mieszkańcy Kołobrzegu jako miejsca, gdzie młodzież może się gromadzić. Chcemy po prostu zadbać o bezpieczeństwo młodzieży. Po to jest ten okres kwarantanny, po to jest ten okres nieobecności i zamyk-, po to zamknęliśmy placówki oświatowe, aby młodzież przebywała w domach, nie kontaktowała się z sobą, aby nie dochodziło i nie zwiększać ryzyka zakażenia koronawirusem. Dzisiaj też będziemy rozpatrywali z nauczycielami i oczekuję od dyrektorów szkół na wskazanie nam, em, propozycji, w jaki sposób realizować te treści programowe, które są do zrealizowania. Także będę Państwa na bieżąco informowała, ale na pewno nie jest to okres wakacji, na pewno nie jest to okres odpoczynku ani dla uczniów, ani dla nauczycieli. Jest, ta sytuacja jest sytuacją wyjątkową Co nie oznacza, że nie będą, że tak powiem, zlecane czy zadawane zadania ze strony nauczycieli i weryfikowana ich realizacja. To jeżeli chodzi o oświatę, jeżeli chodzi o pomoc społeczną, tu również będziemy ograniczali działalność pomocy społecznej, bo jednak też nie chciałabym narażać pracowników socjalnych na, na, na zwiększać ryzyka zakażenia. Natomiast chcemy objąć seniorów, tych seniorów, którzy mają problem z poruszaniem się, tych seniorów, którzy znajdują się, jak wiemy wszyscy, w największej grupie ryzyka, wsparciem i pomocą w kwestiach takich czynności, czynności codziennych. I również o jedenastej będę miała informację od pani dyrektor, jak ta sprawa została rozwiązana. No i sprawa związana z em, branżą hotelową. Wczoraj odbyło się spotkanie z przedstawicielami branży hotelowej. Proszę Państwa, to jest naprawdę duży problem, ponieważ ta rotacja osób, które przyjeżdżają do naszego miasta, jest naprawdę ogromna. Już wczoraj w późnych godzinach wieczornych otrzymaliśmy do zarządzania kryzysowego informację z jednego z ośrodków. Po prostu właściciel poinformował nas i bardzo dziękuję za takie zaangażowanie, za taką odpowiedzialną postawę, że kończy się turnus i za chwilę przyjedzie kilkuset kuracjuszy, w tym kuracjuszy z Niemiec. Dzisiaj wystosowałam, już poszło pismo do pana wojewody, bo, bo w takich kwestiach muszę kontaktować się z panem wojewodą, jak podejść do sprawy właśnie migracji ludności z innych państw, z tych państw, które, w których te, te osoby no, mogły mieć potencjalny kontakt z osobami zarażonymi koronawirusem. Więc to jest jakby jedna rzecz. Zastanawiamy się również i wczoraj też realizowali, reagowaliśmy na bieżąco na wszelkiego rodzaju informacje, że gdzieś tam właśnie przyjechał autokar wypełniony mieszkańcami na przykład Włoch, gdzie, gdzie to, ta, to, ta sytuacja jest bardzo trudna. Reagujemy na bieżąco, jesteśmy kon- w kontakcie z przedstawicielami branży hotelowej. Jest naprawdę, ta sytuacja naprawdę jest sytuacją niezwykle dynamiczną. Musimy reagować na bieżąco. Uruchomiliśmy stały dyżur. Stały dyżur będzie polegał na tym, że urzędnicy będą pełnili w Wydziale Zarządzania Kryzysowego całodobowe, całodobowe dyżury, więc będzie można się również dodatkowo kontaktować. Dodatkowo cały czas apeluję do, do wszystkich mieszkańców Kołobrzegu, do wszystkich tych osób, które są w mieście. Jeżeli Państwo zauważycie u siebie symptomy wskazujące, że może to być właśnie problem związany z zarażeniem koronawirusem, proszę kontaktować się telefonicznie. Jest infolinia uruchomiona i bezpośrednio ze szpitalami, czy to w Koszalinie, czy w Szczecinie. Od dzisiejszego rana mamy już informację, że Szpital Wojewódzki przy ulicy Arkońskiej będzie szpitalem zakaźnym i on będzie pełnił tylko te funkcje.